Sienkiewicz, idą po ciebie! Tak by trzeba było ostrzec pana ministra spraw wewnętrznych Bartłomieja Sienkiewicza po aferze podsłuchowej, jaka wybuchła w związku z podsłuchami, które ktoś, jakiś anonimowy dobroczyńca ludzkości, założył w restauracji Pod Pluskwami na Mokotowie. Ta restauracja nazywa się inaczej, ale od dzisiaj <laughs> chyba zacznie się nazywać Pod Pluskwami, tak jak przy Pałacu Mostowskich pod Pałami i tak dalej. Proszę Państwa, otóż okazało się, że przez całe tygodnie, a być może nawet całe miesiące w restauracji Pod Pluskwami, do której chodzili rozmaici dygnitarze większego i drobniejszego płazu, ktoś tam założył podsłuchy, takie bardzo profesjonalne, bo jakość nagrań jest znakomita. No i te nagrania zostały przekazane do redakcji tygodnika Wprost. Podobno jeszcze jakieś inne redakcje miały oferowane te nagrania, ale inne redakcje się jakoś nie zdecydowały na publikację. Natomiast redakcja Wprost się zdecydowała. W ogóle to przy okazji warto się zatrzymać nad tym tygodnikiem, bo on ma taką reputację, nie wiem czy uzasadnioną, ale w każdym razie na mieście mówi się, mówią na mieście, co łatwo podsłuchać, nawet niekoniecznie trzeba chodzić do restauracji Pod Pluskwami, że to ten tygodnik powstał jako odkrywka jednej czy kilku bezpieczniackich watach. Obecnie jest kupiony przez takiego pana przedsiębiorcę ze Szczecina rodem, ale tak tam też jakieś, czego to ludzie nie gadają, prawda? No a redaktorem naczelnym tygodnika Wprost jest pan Sylwester Latkowski, człowiek, jak to się mówi, z przeszłością. Był kiedyś, tak przynajmniej powiadają, przywódcą zorganizowanej grupy przestępczej. Nawet był skazany za wymuszenia rozbójnicze, a więc za bandyterkę. Ben przebywał również w Rosji, gdzie się ukrywał przed tubylczym wymiarem sprawiedliwości. No to jest, a potem jak po siedemnastu miesiącach, bo był skazany na ponad chyba dwa i pół roku więzienia, po siedemnastu miesiącach wyszedł, został znanym filmowcem, no i przyjacielem rozmaitych dygnitarzy. Między innymi w jego domu zatrzymany został Janusz Kaczmarek, były, że tak powiem, minister spraw wewnętrznych, no więc takie to znajomości miał pan Latkowski, no i został po tych wszystkich przejściach, został naczelnym redaktorem tygodnika Wprost. Być może zatem jest to przypadek, że te stenogramy trafiły i zostały opublikowane przez tę redakcję, ale być może to przypadek żaden nie jest.
Co tam na razie, co jak na razie stanowi taki najciekawszy fragment tych stenogramów. Oczywiście one są wielowątkowe, bo obejmują rozmowy Marka Belki z ministrem Sienkiewiczem. Pan minister Sienkiewicz podżega tam pana prezesa Narodowego Banku Polskiego Marka Belkę do złamania artykułu dwieście dwudziestego punkt drugi Konstytucji, który zabrania finansowania przez Narodowy Bank Polski deficytu budżetowego. W przełożeniu na język ludzki zabrania drukowania przez Narodowy Bank Polski pieniędzy, żeby rząd miał łatwiej. No i właśnie do tego namawiał prezesa Belkę pan minister Sienkiewicz, a pan prezes Belka nie powiedział nie, nie odrzucił tej propozycji korupcyjnej z oburzeniem, tylko zażądał w zamian, znaczy zaproponował może w zamian zdymisjonowanie pana ministra Rostowskiego. Dlaczego mu na tym zależało? No to już tego nie się nieprędko pewnie dowiemy. Najwyraźniej go nie lubi. Bardzo możliwe, że minister Rostowski reprezentował inną watachę niż pan prezes Belka, bo jak pamiętamy, pan prezes Belka był, jest, właściwie jest, bo przecież żyje, szczęśliwym posiadaczem aż dwóch pseudonimów operacyjnych. No a poza tym był premierem sierocego rządu, kiedy po aferze Rywina nastąpiła dekompozycja grupy trzymającej władzę, to razwiedka musiała przejść na ręczne sterowanie. No i wtedy powstał ten sierocy rząd pana premiera Marka Belki, do którego nie przyznawała się żadna reprezentacja parlamentarna. Ale ten rząd mądrze i wesoło rządził, jak gdyby nigdy nic, co pokazuje, że tak naprawdę Sejm jest do niczego niepotrzebny, skoro razwiedka może taki rząd fachowców zmontować i on może rządzić, nie, nikt nie zauważył różnicy między rządem, powiedzmy sobie, Leszka Millera, a rządem Marka Belki. Mało tego, prawie nikt nie zauważa różnicy między rządem Marka Belki a następnym rządem Kazimierza Marcinkiewicza. Także, bo naprawdę Sejm jest mało, do, potrzebny jak psu piąta noga, no ale tak, ponieważ jest takie gusło, że musi być demokracja, no to oczywiście Sejm jest i wszyscy się rajcują wyborami i tak dalej. Proszę Państwa, no naj... dzisiaj, znaczy nie dzisiaj, tylko już pan premier Tusk, kiedy się dowiedział o aferze podsłuchowej, zamurowało go na prawie dwa dni. Najwyraźniej nie wiedział, co myśli.
Dopiero chyba w niedzielę oświecił go w tej sprawie jak ktoś starszy i mądrzejszy. No i w poniedziałek pan premier Tusk swoimi słowami już powiedział to na konferencji prasowej: Polacy, nic się nie stało. Była próba zamachu stanu, ale została udaremniona przez, dzięki energicznej akcji abewiaków. No i teraz abewiacy, którzy ani abewiacy, ani B O R przez całe miesiące nie zauważyli, że dygnitarze są podsłuchiwani. Podobno nawet pani Bieńkowska, sorry, ale takie mamy pluskwy, była pod, podsłuchiwana. Więc no, widać wyraźnie, że te wszystkie bezpieczniackie watahy to jest po prostu amatorszczyzna kompletna i właściwie tylko rejestrują wydarzenia, nawet nie próbują, umieją tylko kręcić lody, no to chyba umieją, bo no i tak pasożytować na państwie. Agentura obsadza wszelkie możliwe te, przekształcają, widać wyraźnie na podstawie tych stenogramów, ja nawet nie będę Państwu ich streszczał, bo to wszyscy pewnie znają, o co tam chodzi. Sławomir Nowak rzuca kurwami, chujami, pizdami, ile wlezie, więc nie będę pan, Państwu tych stenogramów streszczał, ale warto jedno zdanie zacytować, mianowicie pan minister Bartłomiej Sienkiewicz powiedział tam między innymi, że państwo polskie istnieje tylko formalnie. I to jest bardzo trafne spostrzeżenie. No pan minister Sienkiewicz jest ministrem spraw wewnętrznych, <laughs> więc na pewno coś tam musi na ten temat wiedzieć, czy państwo polskie istnieje faktycznie, czy formalnie. I skoro mówi, że formalnie, to ja mu wierzę. Widać wyraźnie, że bezpieczniackie watahy przez te dwadzieścia trzy lata, jakie upłynęły, od właściwie dwadzieścia pięć lat, bo to obchodziliśmy uroczyste święta, taki prezent trochę spóźniony, pan prezydent Komorowski nawet się chyba nie spodziewał, że takiej siurpryzy. Otóż przez te dwadzieścia pięć lat bezpieczniackie watahy przekształciły Trzecią Rzeczpospolitą na swój obraz i podobieństwo. To znaczy przekształciły ją w organizację przestępczą o charakterze zbrojnym. No i właśnie mamy teraz rezultaty. Otóż pan premier Tusk oczywiście udaremnił zamach stanu, nie zdymisjonował, nie odważył się zdymisjonować ministra Sienkiewicza, podobnie jak wcześniej nie odważył się zdymisjonować ministra Grada, chociaż się buńczucznie odgrażał. Państwo pamiętacie, minister Grad miał w ciągu dwóch tygodni, czy może to czy miesiąca, znaleźć inwestora strategicznego dla stoczni, który by tam inwestował strategicznie we stocznie. No ale to nie tak łatwo znaleźć inwestora strategicznego, co oni się na kamieniu nie rodzą. Więc pan minister Grad oczywiście inwestora strategicznego nie znalazł.
Minął termin, w którym pan premier Tusk miał go zdymisjonować, no i go nie zdymisjonował. Powiedział, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Najwyraźniej w międzyczasie tak zwanym ktoś starszy i mądrzejszy musiał mu wytłumaczyć, że minister Grad jemu nie podlega. Podobnie jak minister Sienkiewicz. Minister Grad i minister Sienkiewicz podlegają temu, kto ich do rządu wstawił. I ten ich może zdymisjonować, ale nie premier Tusk, ponieważ premier Tusk w myśl mojej, mojej ulubionej teorii spiskowej jest tylko notariuszem kompromisu zawartym przez bezpieczniackie watahy, a poszczególni ministrowie pełnią funkcję legatów w poszczególnych bezpieczniackich watach i tam mają w rządzie pilnować ich interesów. I tak wygląda Trzecia Rzeczpospolita. A rząd to jest spelunka latrones, czyli jaskinia zbójców. Mamy zatem kilka oddziałów tej najgroźniejszej organizacji przestępczej o charakterze zbrojnym, no i rząd jest jedną z nich. Inną, innym oddziałem organizacji przestępczej o charakterze zbrojnych są te, zbrojnym są te bezpieczniackie watahy. No i bezpieczniackie watahy już zatrzymały podobno y, jako pierwszą ofiarę afery podsłuchowej menadżera restauracji Pod Pluskwami. Tylko patrzeć, jak wszyscy kelnerzy zostaną zatrzymani i kucharki, a zwłaszcza te, co zmywają po gościach, bo przecież ile tam tych resztek D N A można <laughs> namierzyć na takich resztkach talerzowych, prawda? No więc na pewno zostaną surowo przesłuchani, być może nawet niektórzy ukarani. Proszę Państwa, no cóż można y, powiedzieć? Y, jeszcze warto odnotować, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ci wszyscy tajniacy, którzy przedtem niczego nie zauważyli, tajniacy z A B W wtargnęli do redakcji tygodnika Wprost i zażądali wydania im nośników informacji elektronicznej z tymi podsłuchami, ale wszystko wskazuje na to, że pan redaktor Latkowski pokazał im gest Kozakiewicza. Pan minister, znaczy były minister sprawiedliwości, prokurator generalny, pan Ćwiąkalski bardzo y, skrytykował pana redaktora Latkowskiego, że to jest przecież narzędzie przestępstwa, y, no i trzeba je wydać. Nie chodzi o to, żeby pan redaktor Latkowski zdradził nazwisko informatora, no ale instrumenta sceleris przecież trzeba wydać. Proszę Państwa, skoro już jesteśmy przy yy, tak po nitce dochodzimy do kłębka, to warto pospekulować troszeczkę, któż to mógł tych naszych umiłowanych przywódców nagrywać. Otóż wydaje mi się, że może to być pierwsze poważne ostrzeżenie zimnego rosyjskiego, ze strony zimnego rosyjskiego czekisty Putina, dla, na co wskazuje zarówno profesjonalny charakter tych nagrań, jak i długo, długi czas, w którym ich dokonywano, tych podsłuchów. Proszę Państwa, no, widać wyraźnie, że to musieli robić pierwszorzędni fachowcy, a razwiedka rosyjska niewątpliwie takich pierwszorzędnych fachowców u nas ma. Najlepszy dowód, że nasi pierwszorzędni fachowcy, to znaczy ci zasrańcy, którzy uchodzą za pierwszorzędnych fachowców w Biurze Ochrony Rządu i Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, nawet nie podejrzewali, że coś takiego się tu robi i to jeszcze pod latarnią, to znaczy w restauracji Pod Pluskwami.